Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo cieplutko w nowym przeglądzie półek w sklepie PEPCO. Od razu mamy nowości, bardzo fajna bluza welurowa z aksamitną tasiemką za 35 zł, rozmiary od S do 2XL. I oczywiście do tego mamy dół, czyli spodnie welurowe. Przepiękny kolor, taki chabrowy, niebieski, taki soczysty. Bardzo ładnie wygląda. Oczywiście tradycyjnie kieszonki, ściągacze. To jest mój ulubiony w ogóle <laughs> rodzaj spodni. Jeszcze tym bardziej z weluru. Poprzednie, które miałam, bardzo dobrze się trzymały. Kosztują 30 zł. I rozmiar tak samo do 2XL. Tutaj mamy taką bluzeczkę. Kolor jest liliowy. Ona ma dekolt w kształcie litery V za 25 zł i do 3XL od S mamy wybór rozmiarowy. Powróciły również pudełka do pakowania. Są przepiękne, czarno-złote. Moje ulubione połączenie kolorystyczne za 10 zł z przepiękną tasiemką czarną. Są również te kolorowe z liliową, ale tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać takie pudełko za 12 zł. Zobaczcie, ono jest takie duże. No nie w tą stronę mam niestety obrazek, ale już Wam obrócę. Mamy napis Merry Christmas, mamy jelonka. <laughs> Również inne pudełka znajdziecie w PEPCO. One są w różnych rozmiarach, więc na pewno znajdziecie coś fajnego dla siebie. Tutaj jeszcze chciałam koniecznie zobaczyć, zobaczcie, jest większe, w to mniejsze, mniejsze i tak aż do najmniejszego pudełka, ale chciałam właśnie podejrzeć jeszcze cenę tego dużego i to duże opakowanie, to duże pudełko kosztuje 20 zł. Także jeżeli macie coś nieforemnego, to w takim pudełku. No i kochani, hit. Bardzo mi się podobała ta koszula nocna, a tutaj mamy do tego stanik. Stanik z logiem Coca-Cola, 25 zł, od S do XL. Również za 15 zł dwie pary, no nie wiem, hipstery to będą. Jedne, jak widzicie, od S do XL, jedne są takie białe, drugie czerwone i tak samo skarpetki. Skarpetki w cenie 12 zł.
Z napisem Coca-Cola, także znowu jakaś współpraca, jakaś limitowana kolekcja dla Pepco. Bardzo <laughs> fajne jest to połączenie czerwono-białe. Koszula jest nocna, jest po prostu bezbłędna. Tutaj jeszcze znalazłam, no i znowu ten tutaj, pani mi jedna zwróciła uwagę, że ja cały czas tutaj i tutaj, ale <laughs> powiem Wam, że ciężko mi jest to wyeliminować. Staram się i łapię się sama, że cały czas właśnie powtarzam. Także ta bluzka za 35 zł. I tutaj o, i znowu tutaj, widzicie? Muszę się po prostu pilnować i oduczyć, no staram się. Bardzo fajna bluzka w paski za 30 zł od S do 2XL. No i też miałam nie nadużywać słowa fajny, tylko cudowna bluzka. <laughs> Także naprawdę jest mi ciężko, bo to tak człowiek po prostu mówi z marszu, a muszę się cały czas pilnować. Kochani, zapraszam Was oczywiście na inne moje filmy. Ja tutaj usilnie starałam się znaleźć skład tej bluzki, bo ta bluzka, ta bluza taka sportowa, ma ściągacze w końcu, rękaw jest długi, z mankietem, na dole mankiet. To jest w ogóle mój styl. Ja mogłabym wykupić, słuchajcie, wszystkie sklepy, nie sklepy, tylko dresy welurowe i na przykład taką bluzę, no bluza przepiękna, tam skład sprawdziłam, ale było 90 chyba 6 poliestru i 4 elastanu. Tutaj mamy kolejną fajną rzecz, nowość. No i znowu to tutaj. No i powiedzcie mi, jak ja mam to inaczej mówić. Podpowiedzcie mi. 25 zł od S do 3XL. Biała, z takim rękawem, jak widać. Tutaj taka pani na obrazku i ma niebieski kubraczek. Następnie biała koszula. Rękaw no, ma guziczki, ale niestety moim zdaniem jest to rękaw znowu 3/4. Powiem Wam, że nie przepadam za taką długością rękawów. 35 zł cena i mamy największy rozmiar 46. Także jeżeli Wam brakuje koszul, to właśnie weszły do sklepów. Tak samo jest aksamitna w dotyku koszula. Też rękaw 3/4, on jest taki szerszy, ale ja tutaj zauważyłam, że ma, o, kicia właśnie chce wyjść <laughs> i skrzypią drzwi. Rękawek jest na guziczek podpinany, można podpiąć. No i cena jest 40 zł, największy rozmiar 46. I co tutaj jeszcze o tej koszuli? No ma taki karczek z tyłu. Chyba widać dobrze. Kolor jest przepiękny, kołnierzy, kolor jest naprawdę bezbłędny.
I tutaj już takie rzeczy, które były wcześniej. Tu mamy również koszulę, nowość. Tutaj, no i znowu to tutaj <laughs> wykończy się. 25 zł koszula nocna od S do 2XL. Ona ma taki kolor fuksjowy, jak widzicie, z takim napisem. I również tutaj fuksja, czarne kropy duże. Również jest to koszula nocna i zaraz Wam powiem cenę. Tylko przyjrzyjmy się rękawkowi. Rękawek jest taki odwijany. No i cena tej koszuli to będzie 25 zł. I mamy rozmiar od S do 2XL. I to tyle, jeżeli chodzi o piżamy. Nie, przepraszam, jeszcze znalazłam takie jedne spodnie. Spodnie są na gumeczce, teraz pies wchodzi do kuchni. Na gumeczce bardzo jest ciekawe właśnie wykończenie, które ja lubię. Nieraz Wam to mówię, 25 zł od S do XL. Nie lubię takich prostych nogawek. Nigdy nie lubiłam i chyba nie polubię. Nowe skarpetki, rozmiarki tradycyjnie 2, 4 pary za 10 zł. Także kolor fuksja, kolor czarny, szary i lekko różowy. Zauważyłam nowe poszewki na poduszkę. 12 zł. Na pewno ich wcześniej nie widziałam. One mają takie stębnowanie białe naokoło. Wydaje mi się, że jest to nowość. No i tutaj jeszcze luk na pozostałe. Może coś tam jeszcze wyhaczycie sobie nowego. Kolejna nowość to koszula na dziale męskim. Koszula, koszulka, w zasadzie t-shirt. Tutaj kolejny. Cena jest 30 zł, tego poprzedniego jest 25. Mamy od S do 2XL. Rozmiar to jest taki kolor pomarańczowy. I tutaj mamy kolejny t-shirt z krótkim rękawem. Takie wzory, jak widzicie, taki on jest bardziej ceglasty kolor. 20 zł od M do 2XL. Taka rozmiarówka. I tutaj jeszcze inne nowości. I tutaj również, no i znowu to tutaj. <laughs> No wybaczcie mi, no staram się oduczyć tego, ale mi nie wychodzi. 30 zł od S do 2XL. Biały t-shirt z napisem czerwonym Coca-Cola. No przepiękna jest ta kolekcja, bardzo mi się podoba w moim guście. Karawka, zestaw z czterema szklankami w przepięknym opakowaniu świątecznym Christmas Collection Pepco Home za 70 zł. Idealne pudełeczko na prezent.
No i co my tu jeszcze mamy dzisiaj ciekawego? Odkryłam taką LEDową dekorację za 15 zł w takim zamykanym słoju. Mamy w środku różne rodzaje tych trawek, zamykane taką korkową podstawką. Znalazłam jeszcze takie pudełeczka dekoracyjne za 8 zł. Mamy w czerni, mamy w szarości. I jeszcze taką donicę za 17 zł, ceramiczna, styl boho. Może wcześniej widziałam, ale gdzieś nie zauważyłam, że ma ten fajny taki podstawek w kolorze ceglastym. Nowością są również takie donice wypełnione kamyczkami i sztucznymi kwiatami za 30 zł. One mają kolor taki leciutko miętowy, leciutko zielony, taki delikatny, o tak wygląda, bo tam może pod tą półką nie za bardzo widać. Proszę o subskrypcję, łapkę do góry i komentarz. I tutaj już oglądam latarenki, za 40 zł jest mniejsza i tutaj większa latarenka jest za 60 zł. Przepiękne połączenie drewna ze srebrem. Jak spojrzałam, to aż mnie zatkało. Bardzo ładnie wyglądają na żywo. Nie wiem jak tutaj w kamerze. I znalazłam też takie pudełka na biżuterię za 50 zł ala skórzane w kolorze takim beżowym. No i takie nowości, doniczki ze sztucznymi kwiatami po 12 zł. Kolor biały, kolor zielony i kolor żółty. No i tutaj jeszcze taka donica złota, również ze sztucznymi kwiatami. 13 na 13 na 43, 30 zł i możemy ją powiesić. Są złote łańcuchy do tego.